Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Jeszcze gramy tutaj w Fortnite'a, tym razem gra mi będzie lepiej chodziła. Że podczas nagrywania mi dobrze nie będzie chodziła. Sprawdźmy to. Zagramy sobie meczyk. Chciałem poopowiadać różne śmieszne rzeczy, ale chyba nie będziemy opowiadać różnych śmiesznych rzeczy. Ja pierunie. Dobra. Tak, nie pogramy sobie. Ustawienia zatrzymaj. No i dobra, zmieniliśmy ustawienia sobie tutaj i zobaczymy, jak będzie mi tutaj gra chodzić. O, zobaczmy, czego jeszcze nie odkryłem na mapie. Polecę se tam, drzewa się wczytały. Ten budynek się wczytał? O, wczytuje się. Proszę bardzo, jak pięknie się wszystko wczytuje. Także na spokojnie teraz możemy sobie pograć w Fortnite'a. Obniżyłem po prostu tutaj ustawienia w renderowaniu się rzeczy, tak żeby graficznie gra jeszcze wyglądała. Czasami są różne przycinki, obym nie zginął. Ktoś do mnie strzelił. Jakiś brutal. O, brutal. Brutalem to ja zostałem. Tak mapę trzeba zobaczyć. Ja to miejsce odkryłem. Nie wiem, co to jest za miejsce. Ono nie jest nawet nazwane. No, to jest taki parking. Może to jest jakiś sklep. Może to jest sklep z samochodami, a może to miało być złomowisko z samochodami. Nie wiem. Możecie napisać to mi w komentarzu. Gul, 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 gul. Nie lubię tego. Ja się zastanawiam, kiedyś nie było tak, że jak robiłem dach, rozwaliłem, a na górze była skrzynka, to mi nie wypadały rzeczy, ale się zastanawiam, czy jak wypadają te rzeczy, czy te rzeczy są mniejszej wartości niż normalnie bym tę skrzynkę otworzył. Kurde, jeszcze jedną słyszę. Fajnie teraz chodzi ta gra. To jest fajne, że apteczki chyba można więcej brać, wcześniej kiedyś nie można było. Z kasy pieniądze nie wylatują. Co to jest? Narybek. Co to jest ten narybek? Co to jest? Co to kurde jest? Może w informacjach się dowiem.
Aha, narybek to jest narybek, no po prostu ogólnie to ja nie wiem, co to jest. <laughs> To jest chyba jak apteczka. Tylko że ryby jemy i się uzdrawiamy. Ten narybek cały. Znowu słyszę skrzynkę. Dźwięk skrzynki jest taki fantastyczny. Znowu jej nie zauważyłem. Dobra, weźmiemy to. Mina zbliżeniowa. Tego też nie było. Nie pamiętam, że... Kurde, ile skrzynek. Ludzie, tyle skrzynek to ja w życiu nie miałem. Ła! Ten gość nic nie miał. Jakby mnie zabił, to bym się popłakał. Kurwa, zestresowałem się. Ty, ciemno się robi, patrz no. Wcześniej chyba ciemności nie było. A teraz ciemność się pojawia. O, coś tam się świeci. Punkty XP. Możecie mi napisać, po co są te punkty XP. Pewnie tam trzeba pozbierać je w odpowiedniej ilości. Dobre rzeczy? Niebieskie rzeczy to dobre rzeczy. Grzybki, halucynki. Grzybki, halucynki dobre są. Jak nazbieramy odpowiednią ilość. Tutaj nam się regeneruje pancerz. A dzięki pancerzowi oczywiście będziemy bardziej wytrzymalsi. Także grzybki, halucynki zbierajcie, ale tylko w grze. Farma Furii. Tutaj ostatnio byłem też. W poprzednim odcinku. Te miejsce było przeklęte wcześniej. Ale teraz już nie jest. Dobra, weźmiemy sobie chyba... Nie, tego nie chcę. To chcę. O! To już tylko 3 można trzymać. No to zrobimy to tak. Nie widzę nic. Kurde, ciemno mam tutaj. Tam ktoś do mnie strzela. Ja się schowam w krzakach. I sobie w ustawieniach włączę lepszą tą. Kontrast interfejsu. A, kontrast. Jasność. Tu jest jasność. Sobie włączę jasność lepszą. Zapisz. Ok. Będę więcej widział.
Kurde, nie umiem go trafić. Niedobrze. Zobaczmy, co jest w tej skrzynce. Może podejdziemy do niego na blisko. Zrobimy taką podpuchę. Gościu nie ma cheatów. Cichutko. No i proszę bardzo. Ale się dał zrobić! Kurde, kolejny. Kurde, ta gra jest emocjonująca! Dobra, ja sobie tutaj posiedzę na chwileczkę, schowam się do krzaczków. Uspokoję się. Ciężki karabin szturmowy. Brzmi dobrze. Lubię ciężkie karabiny szturmowe. Coś takiego mam. I strzelba taktyczna, ona jest złota. To nie jest złoty. Oszukali mnie. No tak, bo to Midas chodzi, czy coś takiego. Taka postać. I ona zamienia właśnie te pistolety na złoto. <laughs> Kurde, można się nabrać. No dobra. Tutaj chyba gościu już wie, że jestem, bo jakiś rykoszet poleciał. Może to wygra, może popełni samobójstwo. Patrz, Spider-Man. Kurde, poziom myszki, za szybko on się tutaj przewija. Szybko ustawienia. Czułość celowania. Zapisz. Okej. O, to jest dobre. Trzeba być nieczułym. <laughs> I zmniejszyć sobie czułość. Nie wiem, co oni tu odwalają. No ale się biorą po prostu. <laughs> No zobaczymy, czy te przysłowie się będzie zgadzało, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Kurde, kółko się zamyka. No i co w takim wypadku trzeba zrobić? Nie mam.
No nic, drugie miejsce. Nie znam tych broni, ze strzelby <laughs> strzelałem. <laughs> Zestresowałem się strasznie. No i dobra, na tym zakończymy sobie odcinek z Fortnite'a. O, proszę bardzo, plecak wygrałem. Mam pierwszy raz w tej grze plecak. Przyda mi się. Ale szybko tutaj idą te bonusy wszystkie. Także super. Ekstra. No i to tyle w tym odcinku, myślę. Także jeżeli wam się podoba ta seria, to oczywiście dajcie łapkę w górę, żebym widział, że chcecie to oglądać. Jeszcze możesz zasubskrybować mój kanał, jeżeli tego nie zrobiłeś. No i trzymajcie się ciepło. Cześć!